Siemanko, z tej strony H sześć jeden pięć, a dzisiaj jesteśmy na serwerze Ziomki sześć Gomc. Ze mną jest Blade, nie wiem, czy go będzie słuchać. Hmm. Przedstawię wam najpierw spawna. Dobrze, tutaj się respimy. Tak, tu, tu. Tutaj po, na, prost, na wprost mamy administrację serwera. X-Ziom, Blade, y, Ciamajda, Pumcia, Kliperek, Natanes, <laughs> Ciap Squad, y, Volt, Skyle i Black Legion. Tutaj są wszyściutkie warpy. Ender, Event, Nether, y, Parkour, P V P, Klatka, Survival <clears throat> i regulamin pod y, komendą Rules. Dobrze, pierwsze, nie wyzywaj administracji. No ale graczy też to się dotyczy oczywiście. Administ- administracja zawsze ma rację. I nie reklamuj innych serwerów. Dobrze, tutaj są budowle naszych administratorów i budowników. To jest akurat budowla by Kliperek, czyli że administrator. Tutaj mamy Ciap Squad, to jest chyba moderator, jak się nie mylę. No, admin. Mm, Tutaj już Vipek się coś mnie pyta. Tak, tutaj jest y, enchant. Y, różne levele, szesnasty, osiemnasty, trzydziesty, pierwszy. Mm. Teraz zaprezentuję warpy. Warp P V P, tu jest, o takie, taka klateczka. Yy, dobrze, teraz warp może event. Tutaj ogólnie odbywają się eventy. Warp, warp nether. No i o, ale ladży. Dobrze, tutaj mamy warp nether. No i od razu w twierdzy i się respimy. Co ty szkielet robi? Jak widzimy, od razu się tutaj respimy. Dobrze. No dobrze, warp, warp może teraz Sparta, oczywiście. Dobrze, no skakaj, na dole jest woda. <laughs> Niby woda. No ale to takie tam. Nie odpowiadamy za stracone itemy. Dobra, ja już kończę. Filmik był nagrany z Blade'em. Dobrze, cześć, nara, pa.